Elo, elo, sześć dwa zero. Idziemy dalej. Teraz schodzimy na pierwszy poziom katedry. Witam was w kolejnym odcinku. Odcineczku. Katedra, gdzie ja jestem? Wow! Aha, spoko. Poszukaj śladów Kane'a. Dobrze. Mapa pełnoekranowa. Aha, to wiem. O, ogarniałem już to ostatnio. Tu nic nie ma. Nie wiem, czy w tym takim czymś cokolwiek jest, czy po prostu tylko tracę czas rozwalając.
A więc to tutaj spadła gwiazda. Mój cel musi być blisko.
Wow. Ale musiał się wpierdzielić w ziemię. Busz, haha, frajerzy. No, gincie. Dokładnie. Otwórz drzwiczki. Beczki. Co my tu... Nie wiem, wiecie co? Idę do góry najpierw. Wow, co to jest? Trupojady jakieś zasrane. Dobra. Życie troszeczkę sobie odnowiłem. Pięknie, ładnie, bosko. O, w dupę, co to jest? Giń, suko. Nie chcę się z tobą bawić. A, wydupiej, bo ja nie chcę. What the f... I jeszcze z tego jakieś ciulstwo wyskakuje.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Co za... Nie podoba mi się. O nie, tu są jeszcze umarlaki. Życie. Dobra. Tu były jeszcze jakieś... Właśnie. Żarłoczny trup.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Dobrze. Pamiętam, wiem, widzę. Kurde, ile ich tam jest. Tak, tym się zaj... O właśnie. Teraz tym. Dokładnie. I tu ktoś jeszcze powinien być. Dokładnie. Okej. Na, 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 na. Giń. Pięknie. Okej.
O kurde, jaka to lokacja jest rozłożysta. O, tu coś jest. Aha, no to super. Co my tu mamy? O, o, dupę, to będzie chyba ciężka walka teraz. O matko.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
O mamciu, te jak... O nie, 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 nie. Tu są te potwory, z którymi ja już sobie rady nie daję. To co będzie dalej, ja się pytam. A. Mamo. Ja jestem za słaby na nich, no. Chciałem kurwa se grać na średnim, no, bo chciałem pokazać, że jestem kurwa kozak.
Wracam do pełni sił.
Jezus, jak ja nienawidzę tych latających skurwysynów już. Kurde. A, nie odzywam się, bo nie umiem w niego trafić. Zasrane kurwiszony, no. Co my tu mamy ciekawego? Co żeśmy zdobyli? Dwie, dwa sztylety, które są mi po nic. No, nic, po nic mi te sztylety. A, ty w dupę. Dobra. Hehehe, tłukę was.
Muszę mieć więcej nienawiści.
O nie, znowu wy.
Wracają mi siły.
God damn it, ale to długo trwa, nie. <laughs> Nie wiem, czy dobrze, że gram na średnim. Dobra, damy rady. Jest fajna przynajmniej zabawa, nie ma... O, hajs, nie ma nudno. Okej. Książeczki. Buff. Teraz tutaj kolejni czekają na dole, nie? O. O, ale mnie poruchał grubasek. Zaś mam w chuj mało życia. Dobra, teraz zrobi boom.
Zostałem zraniony.
Super. Wreszcie. Ale mam mało życia. Nie chciałbym pota używać, szczerze mówiąc, bo... Bo jeszcze się może przydać, nie? No właśnie, nie wiem, byłem tu u góry, czy nie byłem. Nie pamiętam. Nie, ja tu byłem. A życie mi się nie odnawia. To słabo. Dobra, niech będzie. Potkę zużyję. Teraz tak. Mogę iść tu. Mogę iść też tam. Dobra, to idę tu najpierw. Zobaczymy, gdzie dojdziemy. Ho, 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 ho. E, patrzę, bo czasami są naprawdę zajebiste bonusy. Kurwa, ile ich tam jest.
Muszę mieć więcej nienawiści.
To nie jest takie, a wpierdolę się i zabiję wszystkich. To się tak nie da. Dokładnie. Super. No nie, znowu te latające skurwysyny.
Nie no. Jakby nie było, ja cały czas od początku gram na jednej kuszy i to jest ból. Ponieważ nigdzie nie ma drugiej. Lepszej, fajniejszej, ładniejszej. Zaj- wiecie, o co mi chodzi. Nie dawać się trafić, najważniejsze. Okej. Tam coś zaś jest. Bum! Umarł. Szarfa. Co to jest za szarfa? Takie tylko coś. Ja nie wiem, czy ja tu chcę iść. Jezus, ile ich tu jest. Na, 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 na. A wytłukę wszystkich. <laughs> Boż, giń. A nie, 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 nie. Dobra, mam cię. Okej. Idziemy dalej. Nie wiem, czy w ogóle ja idę w dobrym kierunku. Ej, pytanie, czy ja bym przeszedł tędy, to nie musiałbym iść tamtędy? <laughs> Zaraz się dowiemy.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Dobra. Zaś ten tłuścioch. Kurwa mać, no. Okej. A tu mogę zejść? Mogę zejść. Za chwilę. <laughs> Najpierw skichniemy się tutaj. Obaczyć, czy na pewno wszystko żeśmy pozbierali. Ja, no na pewno wszystkich nie wybiłem. Bo tu jest tego naprawdę dużo. Tych skurczybyków do zabicia.
Tam jest kolejny grubas, tam są jakieś przejścia. I ja pierdolę, ile tego tu jest. Dobra. Tych się ładnie pozbyłem szybciutko. Frajer. Na, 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 na. Jest. Dobra. Mam wszystkich. O, ile w ogóle mam kasy? Dwa tysiące. Super.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Dobra. Tych się żeśmy pozbyli. Tam jeszcze zostało dwóch kolegów, ale ich mam na razie. Mam na nich wyjebane. Aha, czyli jakbym poszedł tędy, to przeszedłbym po prostu tutaj prosto. Aha, a poszedłem naokoło. Okej, nie ma źle. Hmm, dziwne. Struktura się rozwarstwia. Okej. Czyli co, tu żeśmy wszystkich wytłukli. Fajnie. Mapa. Idę tu najpierw. Na, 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 na. Tu było gdzieś zejście na dół, nie? Z tego co pamiętam. Tu, dokładnie. O, w chuj. A ja po prostu stanę se i będę se szczylał w nich. Okej.
Okej. Tru... Nie, żarłoczny trupie giń. Dobrze.
Wracam do pełni sił.
O, jak jebnie, to mnie zaleje tym gnojem. Buh, prawie wszystkich <laughs> wytłukłem. Dobrze. Na, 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 na. <laughs> Jak na strzelnicy, kurde. Blum, pyk. Umarło. Pstryk, suko, giń. Okej. <laughs> Na, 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 na. No nie, uciekam. <laughs> Okej. Szczylum, szczylum. I padają. <laughs> Papa. O. A wezmę sobie taksę. Dla jaj. <laughs> O, hajs. Wow, pięknie dużo złotka. Tam nic nie ma. Aha, czyli po prostu tutaj było sobie po prostu takie przejście. Dobrze, to idziemy dalej. W takim razie. Idziemy teraz w prawo, prosto, czas. W prawo, prosto, idziemy w prawo.
Hehehe, frajer. Aha, i tutaj jest po prostu takie sobie coś. Spoko, okej. Aha, czyli muszę iść tutaj. No dobrze. Giń! No. Sukin ptaszek. Hehehe. Tu coś się stanie? Nie. Ale takich tłukąc też im zabieram żyćko. Delikatnie spowalniając. Pięknie. Idziemy w lewo. Ile beczek? Zniszczone obiekty osiem. A nie trochę kurde więcej. Rękawiczki. E, I tu co jeszcze mam? Prosty sztylet. No ale ja tego i tak nie mogę ubrać, więc pff, po cholerę mi to. No ale nie wiem, to będzie można gdzieś pewnie sprzedać czy coś. Tutaj na górze znalazłem przyjaciół. Dobrze, że to już nie są te, wiecie, koszmary, bo one to są w ogóle przewalone, te potwory. Bush. Aha, już, dobra. <laughs> Bush i już. Fuck yeah. Dobrze, idziemy. Tu co mamy? Pulpit.
Nazywam się Lagdanan i jestem przeklęty. Niegdyś byłem kapitanem w armii króla Leoryka. Służyłem z honorem władcy i ojczyźnie. Nikt nie kochał swego króla bardziej niż ja. Nawet wtedy, kiedy mój miecz przeszywał jego zdeprawowane serce.
Hmm, pięknie. Wreszcie, punkt kontrolny, osiągnięto cel zapisu.
Kamasze, buciki jakieś. Eee, I tak mam te, co mam na sobie, są dużo lepsze. Aha, czyli w tym miejscu już więcej nic nie podziałam. Tak, z tego co widzę. Właśnie tak jest. W takim razie, moi kochani, mamy akurat idealne miejsce, wiecie, gry, punkt zapisu, ja sobie skończę granie i będzie fajnie. Na, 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 na w ciągu dwóch, trzech dni to sobie pograłem. Eee, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, to wiecie, co macie robić. Trzymajcie się na razie. Bye, bye. Mają.